A jaki będzie rok 2024? Nowy rok, starzy my. Zmienia się władza, zmienia się data w kalendarzu, ale nie zmienia się misja OKO.press. Dalej będziemy patrzeć władzy na ręce. Będziemy ujawniać bez kompromisów.
Tomasz Poręba kupił 3 apartamenty na chorwackiej wyspie Korczula. W oświadczeniach majątkowych Poręba nie wspomina ani o kupnie nieruchomości, ani o pożyczce. Dlaczego tego nie zrobił?
Dopytywać, sprawdzać i pilnować. Będziemy pilnować tematu dostępu do bezpiecznej i legalnej aborcji, aby historia Anny, Justyny, Izabeli, Doroty już nigdy więcej się nie powtórzyły.
Drugi wniosek dowodowy to jest materiał OKO.press, więc Oscar
goes to OKO.press.
Goes to OKO.press za przygotowywanie materiałów dowodowych.
Będziemy się upominać o prawa zwierząt, rzek i lasów.
O katastrofie w Baryczy dowiedzieliśmy się dzięki mieszkańcom i dzięki społecznikom.
Aby w nowym roku i w nowej, zmieniającej się rzeczywistości nie zostały same. Miarą kondycji tej nowej Polski będzie to, jakie miejsce zajmą w niej osoby z niepełnosprawnościami i osoby LGBT+. Bo nikt nie może być pewien swoich praw, jeśli większość godzi się na łamanie praw mniejszości. W nowym roku będziemy nadal fact-checkować.
Rafał Trzaskowski odbierze wam kotleta, straszą politycy prawicy.
To niestety jest manipulacja.
Fałszometr OKO.press pokazuje nam odpowiedź raczej fałsz.
Będziemy obalać mity, teorie spiskowe i wszystkie głupoty padające w debacie publicznej. Będziemy też pytać, jak żyć, jak budować solidarne społeczeństwo, jak tworzyć państwo, w którym to obywatele i obywatelki są gospodarzami.
Zapraszam Was na to powiększenie. Sprawdźmy, kto jak chce zadbać o nasz dach nad głową.
Będziemy też oczywiście komentować politykę.
Dziś będziemy rozmawiać o
powstaniu rządu Donalda Tuska, o Szymonie Hołowni.
o TVP, Będziemy omawiać różne wystąpienia Mateusza Morawieckiego i Donalda Tuska.
I nie tylko politykę.
Gondola w Wenecji, szaliczki Versace, czapeczki Armani, Złote buty, złote ciżemki, nazywane też bizantyjskimi mokasynami.
I złote buty.
Mam ważne pytanie. Ile zabiłaś komórek jajowych?
Zapraszamy na nowy, niewątpliwie ekscytujący rok z OKO.press. Bądźcie z nami. Grazie mille.